Cześć! Dzisiaj chciałem opowiedzieć o błędzie w Lightroomie, który pojawił się po wprowadzeniu najnowszej aktualizacji. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, oglądaj dalej. I już mówię, o co chodzi z tą aktualizacją. Aktualizacja wprowadziła kilka dodatków, między innymi to, na co bardzo długo użytkownicy Lightrooma czekali, czyli Lightroom działa szybciej. Może nie dla każdego, zależnie jak korzystamy. Jeżeli korzystamy na przykład z wyświetlaczy 4K, to podobno przyspieszenie jest dosyć znaczne. Ja nie korzystam, więc nie wiem, ale opisane jest, że działa szybciej w granicach biblioteki, czyli jeżeli zmienimy na zakładkę Development, już to działanie nie będzie o tyle szybsze. No ale nie nagrałem tego materiału, żeby rozmawiać, opisywać tą aktualizację, to możecie sobie znaleźć pewnie gdzieś tam w papierach Adobe, bądź powstaną filmy u innych twórców. Chciałem Wam powiedzieć, co ta aktualizacja doliła u mnie. Więc wygląda to tak. Weszła aktualizacja, jestem bardzo zadowolony. Tego samego dnia dostaję informację o tym, że mam poprawić jeden projekt. A właściwie klientowi nie spodobały się wszystkie highlighty, mam je trochę ukrócić, czyli szybki zabieg, szybka operacja, projekt jest już oddany. No i w tym momencie wracam sobie do katalogu Lightrooma, otwieram sobie dany katalog i nie ma ratingów. Znaczy ratingi są, ale są podzielone, czyli te miejsca w plikach, które oznaczamy gwiazdkami, zależnie od systemu, każdy oznacza sobie gwiazdkami lepsze bądź gorsze, do 5 gwiazdek. Ja za najlepsze, za te wybrane daję już 5 gwiazdek i tworzę przeważnie osobny jeszcze katalog, który zabezpiecza mi ten wybór. No i nie dość, że nie ma katalogu, który miał 5 gwiazdek, to w ustawieniach projektu mam podział na jedną gwiazdkę, znaczy na brak gwiazdek, jedną, drugą i trzecią. Brakuje na czwartą i na piątą. Przechodząc dalej, prześwietliłem sobie inne katalogi i okazuje się, że w kilku katalogach brakuje w ogóle zdjęć. Nie ma ich w katalogu Lightrooma, nie są powiązane. Istnieje tylko nagłówek na przykład w kolekcjach, że taki katalog istniał. I tyle. Jest zero zdjęć, co znaczy, że nie mam ani ratingów, ani ustawień, nic. Dziękuję Ci aktualizację Adobe. Oczywiście mam nadzieję, że Adobe to naprawi i mam nadzieję, że wydarzyło się to u jak najmniejszej liczby osób. Wiem, że jeszcze u mojego znajomego się wydarzyło, co dla nas no, chyba jest dosyć słabe, dlatego że jeżeli mamy bardzo dużo tych katalogów Lightrooma i liczymy na powrót do tych ustawień albo mamy jakieś oczekujące projekty, na przykład mamy projekt oddania zdjęć weselnych, które czasem leżą i leżą i leżą i leżą, czekają na decyzję klienta, czy na powrót klienta, czy na cokolwiek innego, czy na płatność. No to jeżeli będą poprawki i wejdziemy do katalogu i on zniknie, no to już trochę słabo, nie sądzicie?
Tym bardziej, że próbowałem przywrócić ten katalog jako drugi katalog i zaczęło się już coś wykrzaczać z tą nową wersją. Więc dodatkowo pojawiły się crash reporty. Więc moje zalecenie po całości tego, podsumowanie, nawet chyba gdzieś tam umieszczę info, podsumowanie. Przejrzyjcie swoje katalogi Lightrooma, te, które są aktualnie podłączone, przynajmniej kilka z tych katalogów i zobaczcie, czy po ostatniej aktualizacji coś takiego Wam się nie wydarzyło. Myślę, że to jest mega istotna sprawa, zwłaszcza że polegamy bardzo na tym katalogu Lightroom. Ja wczoraj walczyłem z backupami bardzo długo i udało mi się odzyskać tylko połowę plików, dlatego że katalogi, które backupuję, no są już po jakichś zmianach i niestety nie wszystko udało mi się przywrócić. Także tyle, więc ja na szczęście przechowuję sobie na macierzy rawy na tyle, ile macierz mi pozwala i mogę sobie to przywrócić, ale wszystkie ustawienia, wszystkie koloryzacje, <laughs> wyostrzanie, presety, wszystko co zastosowałem, muszę robić od nowa. No, na szczęście mogę opierać się o projekt, który został już oddany, ale no, jest to praca od nowa. Także weźcie to pod rozwagę i mam nadzieję, że u Was się to nie wydarzyło i nie wydarzy. Udanego dnia, trzymajcie się. Na początek, czy też na koniec, jeszcze nie zdecydowałem, chciałem zapowiedzieć, co będziemy testowali następnym razem. Już takie ubrudzone Removu, czyli gimbal do GoPro, który montujemy na tyczkę. Bardzo użyteczna, fajna sprawa. Przetestujemy sobie też mikrofon Boi. Ale to jeszcze trochę. Mamy tu jeszcze GoPro 7 i chciałem opisać, dlaczego nie warto kupować tego Polaroida. Znaczy, może i warto dla kogoś, ale ocenicie sami. Także do następnego razu.